Witajcie! Za nami wieczór z koszykówką, na który czekaliśmy z wyjątkową niecierpliwością. Dziś w nocy Jeremy Sochan zadebiutował w N B A. Gregg Popovich zapewne zdawał sobie sprawę, że wedle polskiego czasu mecz zaczynał się o drugiej w nocy, dlatego nie kazał nam zbyt długo czekać i pozwolił skrzydłowemu wybiec na parkiet od samego początku spotkania. Jeremy stał się zatem pierwszym Polakiem, który zadebiutował od razu w wyjściowej piątce. Stał się też najmłodszym graczem Spurs w historii, który znalazł się w podstawowym składzie na mecz otwarcia sezonu. Jaki to był debiut? Cóż, Jeremy Sochan stanowił poniekąd odzwierciedlenie tego, jakim zespołem jest na dzień dzisiejszy San Antonio Spurs. Nie można odmówić mu energii, ani tym bardziej zaangażowania. Już na pierwszy rzut oka widać, że dysponuje potencjałem, który w przyszłości może z niego uczynić naprawdę solidnego koszykarza i tak naprawdę ciężko stwierdzić, gdzie znajduje się jego sufit. Zaliczył kilka naprawdę obiecujących momentów, z czego najważniejszym był z pewnością potężny wsad, wykonany z dłonią próbującego go zablokować przeciwnika na jego własnej. Ogółem zapisał na swoim koncie cztery punkty, siedem zbiórek, dwie asysty i dwa przechwyty, wyglądając w skali Spurs przede wszystkim przyzwoicie w defensywie. Z tym, że oczywiście w skali Spurs, którzy ulegli Charlotte Hornets sto dwa do stu dwudziestu dziewięciu. Polak na parkiecie spędził dwadzieścia siedem minut. Nie można zapominać, a widać to było dzisiejszej nocy znakomicie i zapewne jeszcze lepiej będzie widać w kolejnych spotkaniach z ekipami mocniejszymi niż Charlotte Hornets, że podopieczni Popowicza są tak naprawdę dopiero na początku swojej drogi. Prezentują chaos w ofensywie i nawet gdy widać pewne schematy zagrywek, to sposób ich egzekucji pozostawia wiele do życzenia. Jeremy długimi fragmentami pozostawał w tym spotkaniu w ofensywie nieco na uboczu, dosłownie i w przenośni, zwłaszcza gdy nie występował u boków kolegów z wyjściowej piątki. Widać jak na dłoni, że Popowicz dopiero zaczyna wprowadzać wspomniane schematy, skupiając się najpewniej na jak najlepszym dostosowaniu pod posiadany materiał ludzki. A to, jaki ten materiał jest i jak najlepiej go wykorzystać, będzie się okazywało tak naprawdę w trakcie tego sezonu. Po samym Jeremym było widać w ataku swojego rodzaju nieśmiałość, wynikającą po części zapewne także z faktu samego debiutu w N B A. Oprócz dwóch niecelnych rzutów z dystansu, nadział się także na dwa bloki, a także odbił od obręczy przy próbie wsadu. Nie on jeden miał jednak w tym spotkaniu problemy i nie zdziwię się, gdy okaże się, iż im dalej w sezon, tym bardziej drużyna i sam Sochan dzięki samej rutynie będą w stanie wykrzesać więcej ze swoich ofensywnych poczynań. Widać było, że większą pewnością siebie Jeremy emanował po bronionej stronie parkietu. Dobrze się ustawiał i starał nie zostawiać zbyt wiele miejsca przeciwnikom. Zaprezentował także swoją łatwość dochodzenia do zbiórek. Długimi momentami, jednak zwłaszcza obrona na obwodzie Spurs nie wyglądała najlepiej, co z pewnością utrudniło mu zadanie. Pierwsze koty za płoty. Mamy już oficjalnie czwartego Polaka, który wystąpił w N B A. Przed Sochanem i całą drużyną wiele pracy, z czego każdy w San Antonio zdawał sobie sprawę na długo przed rozpoczęciem tego spotkania. Najlepiej widać było to po samym trenerze Popowiczu, który wykorzystywał każdy moment, aby na bieżąco przekazywać podopiecznym swoje uwagi i wskazówki. Nie ulega wątpliwości, że głównym celem szkoleniowca będzie utrzymanie młodych zawodników z dala od jakiejkolwiek presji, narzucając im jednocześnie odpowiedni rygor, aby byli w stanie systematycznie się poprawiać a także wykorzystywać swoje umiejętności. A to dla koszykarzy takich jak Sochan idealne warunki dla rozwoju. Warto było czekać na tę noc i obyśmy za kilka lat wspominali ją jako początek wspaniałej historii. Bo tak jak to ujął sam Jeremy, kiedy on występuje na parkiecie N B A, my jako polscy kibice jesteśmy tam po części razem z nim. Dajcie znać, jak wy oceniacie ten debiut i czy czekaliście tak samo jak my. Do usłyszenia.